Miałem piętnaście lat, gdy zachorowałem. Najpierw myślałem, że to tylko ciężkie przeziębienie, ale trzeciego dnia gorączka była tak wysoka, że bełkotałem. Mama spanikowała i zawiozła mnie do szpitala. Okazało się, że to nie grypa, lecz zapalenie płuc, które przerodziło się w sepsę. Infekcja truła moją krew. Lekarz powiedział, że ciało się wyłącza, by się chronić. Pamiętam, jak wozili mnie na O J O M i słyszałem mamę płaczącą na korytarzu. To ostatnie wspomnienie przez trzy miesiące. Ale to, co dziwne, nie leżałem tylko w ciemności. W mojej głowie byłem w starym domu, w którym mieszkałem jako dziecko, zanim wyprowadziliśmy się po śmierci brata Marcina w wypadku samochodowym. Wszystko wyglądało dokładnie tak samo. Stary zielony dywan, skrzypiące schody, nawet zapach obiadu mamy. Nie mogłem wyjść. Wszystkie drzwi zamknięte, okna nie do ruszenia. Ludzie na zewnątrz chodzili, rodzice przejeżdżali, nawet znajomi ze szkoły. Krzyczałem, waliłem w szyby, ale mnie nie widzieli. Byłem niewidzialny. Jedyną osobą, która mnie widziała, był mój brat w lustrze. Wyglądał tak samo jak przed wypadkiem, w swojej starej koszulce koszykarskiej. Pojawiał się codziennie, siadaliśmy na kanapie, graliśmy w gry wideo albo opowiadał głupie dowcipy jak kiedyś. Czasem mówił dziwne rzeczy. Trzymaj się, Bronek, nie odpływaj za daleko, bo możesz nie znaleźć drogi powrotnej. Były też głośne dudnienia w całym domu. Marcin stawał poważny. Wołają cię, słuchaj uważnie, to twoja droga wyjścia. Po czasie zrozumiałem, że to nie grzmoty, to głosy z prawdziwego świata. Mama śpiewa przy moim łóżku, lekarze dyskutują o leczeniu, przyjaciele odwiedzający mnie w szpitalu. Czas płynął dziwnie. Raz czułem, jakbym spędzał dni w domu, innym razem brat znikał na tygodnie, a ja panikowałem, że utknąłem na zawsze. Pod koniec Marcin był smutny, ale i podekscytowany. Szedł do drzwi wejściowych i w końcu je otworzył. Światło wpadło do środka. Ciepłe i przyjazne. Czas iść, mały brat. Do zobaczenia, ale nie za szybko. Pokazał mi, bym przeszedł przez drzwi. Usłyszałem głos mamy. Proszę, wróć do mnie, skarbie. Proszę. Ruszyłem przed siebie w światło. Następne, co pamiętam, to otwieranie oczu w sali szpitalnej. Mama siedziała przy mnie, trzymając moją rękę, płacząc tak, że pielęgniarki wbiegły do pokoju. Byłem w szpitalu miesiąc na rehabilitacji, bo mięśnie zapomniały, jak działać. Lekarz mówił, że to cud, że mózg nie ucierpiał. Pytali, czy pamiętam coś z pobytu w śpiączce, ale wstydziłem się opowiedzieć o domu i powietrzu. Dopiero po sześciu miesiącach powiedziałem mamie o tym, jak Marcin był ze mną cały czas. Pilnował, żebym się nie poddał. Mama zbielała na wspomnienie jego imienia, potem płakała inaczej. Mówiła, że każdej nocy prosiła Marcina, by mnie strzegł. Okazało się, że mama przez cały czas śpiączki prosiła mojego zmarłego brata, by mnie chronił. I on naprawdę to zrobił.